Bezpieczeństwo przede wszystkim, nie? A organizuje ona, nie? Ja tylko jej pomagam tutaj do organizacji już 19 lat. Zresztą społecznie dokładam do tego. Śpieszycie się?
Nie, nie, no tak patrzę, bo tu jest 10 po 11.
No ten zegar jest, <laughs> że tak powiem, zatrzymał się w pewnym miejscu, nie? No, było kiedyś i tak dalej.
Chodzi jak umie.
To nasza młodość, zatrzymał się.
Taka była przymiarka, żeby z tego Zespołu Kultury Morskiej z Uniwersytetu Trzeciego Wieku tutaj do pana kapitana zagościć. Ja tu kiedyś krążyłem, ale było ciemno, bo chciałem zobaczyć, co to jest, nie?
I zapraszam, ale
Oto są profani naprzeciwko tego, co tutaj macie.
etapami. Etapami. Etapami.
<laughs>
Bo jest
Nie wlezą wszyscy.
Ale nie ma tak dużo, tam jest 10 osób.
ich 70. 70.
10 osób i to tak, no nie chcę źle mówić, bo tam jestem w tym towarzystwie, ale to tak czekają pani, żeby coś zaaranżować.
Jest, słuchajcie, ja bym mógł tu wam masę rzeczy opowiedzieć jeszcze, nie?
Ja przypuszczam.
Opowiedzieć o wszystkim, co tutaj się tego. Ale są takie małe, drobne rzeczy, które ktoś by mnie zdziwił się, po co ja takie rzeczy zbieram. Jak na przykład ten kamień. To przecież zwykła, prawda, kawałek betonu, nie?
Kawałek muru berlińskiego?
Ale prawie kawałek, ale nie muru, ale przejścia granicznego Świnoujście na plaży. Razem z Grażynką.